Dzień dobry, witam was, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Wojak, witam w kolejnym spotkaniu z Battlefieldem dwa tysiące czterdzieści dwa, czyli w tytule, który, jeśli chodzi o strzelanki, chyba najlepiej przyjął się na moim kanale i najlepiej się oglądam. Oglądał. Ja natomiast miałem dość długą przerwę od tego tytułu, ponieważ ostatnie moje spotkanie z tym tytułem miało miejsce jeszcze w trakcie tego mm, tygodnia wczesnego dostępu mm, za kupno tej edycji y, wyższej niż, niż normalna. Na, natomiast kiedy ta gra już tak oficjalnie wysz-, wyszła, jakoś przeszła mi na nią ochota, e, jakoś nie miałem za bardzo ochoty nią zagrać, jeszcze gdzieś tam ta atmosfera, która wokół niej gdzieś tam krążyła, to też gdzieś, gdzieś tam może e, miało na to jakiś wpływ. Natomiast mm, ostatnio znowu do niej wróciłem e, i pograliśmy sobie troszkę e, z Vanquishem z kanału Cookie Streamers. Tak naprawdę to na to granie umawialiśmy się już od dnia premiery, ale nie, nie mogliśmy się coś umówić, ale w końcu się, w końcu się udało zgadać, usiedliśmy i naprawdę bawiliśmy się, bawiliśmy się świetnie. Także dzisiaj, moi drodzy, odcinek z Vanquishem z kanału Cookie Streamers. Zagramy sobie na mapce Klepsydra, oczywiście podbój. Mm, bardzo słaby mecz w moim wykonaniu. Natomiast tam Vanquish wiem, że szalał ze snajperką, ale w moim wykonaniu to był, na, to był do, do, dosyć słaby mecz. Natomiast e, następne, które gdzieśmy tam grali, to były już troszkę lepsze, więc prawdopodobnie może jakieś tam rozgrzewki potrzebowałem. E, w każdym razie, mimo wszystko bawiliśmy się całkiem nieźle i mam nadzieję, że wy również będziecie bawić się dobrze, oglądając ten materiał. Zapraszam, moi drodzy, rzućcie okiem. No, zobaczymy, jak ten meczyk się ułoży, bo przyznam, że jakby tam w okolicach E, to byłoby sympatyczne, tam te rejony znam. No, te rejony stadionu to nie są mi do końca tak bardzo znane.
Powiem ci, że ten stadion był na tyle przyjemny, że niby było dużo widać, ale nie za wiele, nie? Bo te okna jakieś takie dużo małe. Nie wiem, jak tam w ogóle w te poprzednim, poprzedni mecz to było coś takiego, że jak zacząłem ten szturm na ten stadion, to się poczułem jak, jak nie wiem, jak weteran Wietnamu, mimo że to tylko oglądałem gdzieś tam z relacji filmowych, nie?
No, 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 no.
Wiesz, co to było za natarcie? Dobra. Where is k. wojak?
Ale wiesz co, bo ja siedzę w samochodzie, ale gościu sobie chyba nie, nie ma ochoty nim jechać nigdzie. Czy to ja prowadzę? Nie, to gościu prowadzi. No ma nic, kierownicę przy sobie.
Yy... A czekajcie, bo tu jest jeszcze, a tu jest jeszcze poduszkowiec, a to chyba trzeba iść do poduszkowca. A wysiadłem i gościu pojechał. Nie pozdrawiam pana. Ale tym się ciężko jeździ. Co napieździ? A, bo chcę wsiąść, dobra. To wsiadaj. Drzewo poświęciłem dla siebie specjalnie.
Ja już słyszę, że tu już jest regularna wojna.
No powiem ci, że ja jeszcze nie do końca, wiesz?
Ale, po, ale tak jak mówisz, tutaj lepiej mi funkcjonuje niż poprzednio jak graliśmy.
A, widzisz, widzisz, słuchaj, coś jest na rzeczy. To... Dobra, ja jadę do was już. Tam już C jeden widzę przejęli.
Z C jeden to ja już dostaję bułeczki na twarz.
O, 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 typy, ale dobra, gościu nie, nie był zainteresowany tutaj jakąś walką z nami. Ja może na ten stadion od razu bym pocisnął, chociaż nie wiem, jaki ten gościu, z którym jadę, ma plany, chociaż to chyba nieważne.
Ja biegnę na C jeden. Na razie.
O kurde, poza mapę wjechałem, a nie, tylko na chwilę. A no ty tam się ustawisz ze snajpą i wiesz, będziesz miażdżył tam.
Nie, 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 teraz, teraz jest ten szturma.
No a teraz jestem taki snajper, no taki nie do końca snajper, ale, ale, ale snajper. Dobra. O kurwa!
O kurna, ale tutaj się dzieje.
Wysiadać?
O, dobra, tu już jest jakaś artyleria.
Jak się wysiada? No. Dobra. Po D się wysiada. O, łe, za czołg, ja pierdziu. Dobra, to ja już... To ja już nie chcę jechać, ja się już rozmyśliłem. A, ja wziąłem... A, po, pomyliłem postacie. Wziąłem działko zamiast... Wziąłem działko zamiast tarcza, to... Tutaj zaraz zmienimy. Kurde, cały czas nie wiem, czy nie mam gry przypadkiem za cicho sobie na, na ten dźwięk. A w sumie...
Houston?
Mamy problem.
Dobra, ja to, C, ja to pod to C jeden podchodzę, ale...
I ja tu na B jeden też już zadyma robiła się, wiesz?
Odważnie, odważnie, podchodzi.
Dobra.
Podchodzi Vanquish pod C jeden, sto trzydzieści metrów już.
Tak, komentator Dariusz Szpakowski przed państwem.
Ale czuję, że...
<laughs>
Zaraz jakiegoś batona dostanę na twarz i się tyle skończy z kozaczenia. Dobra, to był snajper w ogóle.
Wiesz co, tu jest... O, jest... Nie, to nie jest Vanquish, ale teraz się zespię na... A nie, to jest Vanquish, dobra, to się zespimy na nim.
Oj!
Już się nie zrespisz, ale jest obity trochę typa.
No, zespiłem się, ale też umarłem. <laughs> A i nam po headshocie rozdał gościu ze snajpy jeszcze.
No. A niepotrzebnie wychylałem na niego, tu się przyznaję, mogłem skrócić dystans.
Znaczy, nie, ja się wychyliłem, bo ja liczyłem, że go zabiję, wiesz, jeszcze. Ale no niestety.
No ja mu dałem, dałem mu raz mocnego klapsa, ale nie na tyle mocnego, żeby mu się odechciało żyć.
<laughs> No widzisz, to, to widzisz, tak nie działa.
Ucie- ucieka.
Wow! Ja się <laughs> zespiłem i mnie od razu pojazd pokarał, nie? O, jakie to jest... O, jakie to jest nies niesympatyczne, powiem ci. A licznik odrodzeń działa, no to zróbcie tak, żeby nie działał.
Kurde. Dobra, jednego zabiłem, ale pod C jeden się zrespiła cała ekipa, także no tutaj drużyną tylko można iść.
Broń mi zniknęła, a i, a i tak morduję ludzi! Dobra, tu jest jeszcze jeden gościu za skarpą. Jednego zabiłem.
Dobra, zobaczę, może mnie ktoś tu odrodzi. Tam jest dwóch tam. Uważajcie za naczepą, wiesz? Na, na mnie patrzy, na mnie patrzy. Są tutaj, dobra, ja się, ja się...
Leży, leży! Leży! Nie, nie, poczekaj, po, poczekajcie, po... Już się podnosi ktoś.
Za betonowym, na, na, na daleko, na daleko są...
Za betonowym? Widzę, biegnie jeden typ.
Gdzie?
Eee, no, już dostałem. No, tam gdzie patrzysz. Przebiega typ. Za pojazdem jest. Koło pojazdu jest.
Nie, snajper tam już jest, o cholera.
No, no właśnie, o właśnie o tym mówię, wiesz? A, po, a po, podniesiesz mnie? Tak szybko?
Samochód tu jest, jakiś mnie otacza, spróbuję.
E, pod E, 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 E przytrzymaj. O, dzięki, dzięki bardzo.
Ale uważaj, bo tam jest samochód. Tam był samochód e, pancerny.
Dobra, dobra. Dobra, dobra. Poradzimy sobie chyba, myślę.
Nie, leci, leci samochód od naczepy, za naczepą jedzie. O kurde. Dobra, mamy przesrane.
Wiesz co, ja tu się podczołgam.
<laughs> Za plecy. Z tyłu jedzie teści.
Może wysiądzie, może wysiądzie, poczekaj. Nie, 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 nie wysiądzie, zabije mnie tak. A...
Dwa, dwa, samocho- dwa samochody tu były.
Ale, nie, ale to nie szkodzi.
Ale
Ale nie szkodzi. <laughs> Fajna, fajna, fajną akcję żeśmy zrobili tutaj. Podobała mi się.
dobra miejscówka tam, bo tam w ogóle jest chyba punkt odrodzenia zostawiony.
No, bo jak, znaczy mają punkt, bo jak mają punkt, to...
Czekaj.
Nie, właśnie oni chyba, oni chyba właśnie nie ten. Yy...
Pomogłem komuś.
Chyba ja na Vanquishu się respię, bo fajne akcje z nim jakieś wychodzą.
No jest, jestem przy tym C jeden. Aj, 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 aj! Dobra, tu jest gdzieś blisko, uważaj. O, leży, leży typ.
No ajajaj, kurde, jak... Ajajaj, coś, coś nie siadało.
Dobra, ale jest tam jeszcze Cyberstorm.
Ale asysta!
O, Cyberstorm go zabił.
Ale asysta jest.
Chyba idzie cię podnieść.
No właśnie nie, jest, a nie, zabili go już.
Dobra, jego też zabił, dobra. Ale C jeden jest dobra miejscowa tam.
No. Kurczę, ale jest to strzelanie mi nie wychodzi.
Jeszcze jest ten punkt, jest ten punkt odrodzenia, tylko trzeba os-, No.
A, bo znacznik odrodzi. Trzeba go, wiesz, żeby go nie, żeby go nikt nie namierzył, nie?
Ja tylko muszę z boku jakoś obejść tego typa.
E, biegnie, biegnie, na górze jest.
No ginże gościu, no. Ani już mój mi pomaga.
Kurde.
No cholera.
Dobra, już jest snajper wcelowany od kontenerów niebieskich.
No już kurde zabił mnie. O, jest na takim, na tym wiadukcie jest też gościu.
Tak, wiadukt y, za, na punkcie i za kontenerem. Dobra, a wiesz, wiesz na co przyszedł czas teraz, jeżeli są ta, w taki sposób ustawieni tam?
No ja doskonale wiem. Znaczy widzowie nie wiedzą, ale ja wiem doskonale na co przyszedł.
No, trzeba teraz, tylko jakoś z daleka, żeby nie zobaczyli mnie.
<laughs> Właśnie. Za tą naczepę.
No już leży, pierwszy.
Ja mam taką pseudo-snajpę.
I drugi leży, no i już dwóch zdjętych, no i tak, tak się kończy.
Dobrze! <laughs> Oj, dobrze!
Mi tu będą...
Bardzo dobrze, panie.
Ja jestem niecodzienny snajper, ja, ja ogólnie rzecz biorąc, jak zwykle, zwykłem grać snajperem, to najczęściej grałem nieszablonowo.
Ba
Nigdy wiesz, jakieś wieże, jakieś budynki czy coś takiego, tylko właśnie tam, gdzie się nikt nie mógł spodziewać.
da. Nie jak e, e, czcigodny rok e, w krzakach, tylko wiesz.
O, no.
Na pełnej. Kurde, czy ja wam pomogę, bo pewnie napieprzają.
Dobra, tylko mnie, nam, nam, namierzyli mnie, więc...
O! <laughs> Jeszcze go poniosłem! Ajajaj! Aj, dobrze, dobrze, dobrze. I mnie podnosi. Ja a myślałem, że to się da przerwać jeszcze.
A kto cię zabił?
Nie, bo nie, już mnie zabili, bo ja e, podniosłem typa, akurat mi koleś wybiegł i ja myślałem, że da się reanimację przerwać, ale cię niestety nie dało. E,
Leży kolejny wygląd specjalisty, nocne operacje odblokowane. Oj, ktoś z prawej strzela do mnie.
ja idę na to E trzy, wiesz, bo tam coś się dzieje fajnego. A, i mnie zrespiło na dole tu, to słabo. Liczyłem bardziej, że nie zrespi... A, bo to E trzy to było E jeden.
Ty, przez, przez rurkę nie byłem w stanie przestrzelić.
O!
Miał głowę na rurce i nie, nie, nie trafiłem, nie? Przez się rurka zatrzymała pocisk.
No, to są dobre rurki, słuchaj.
Dobra, koleś mnie pilnuje, także się odrodzę już, bo, bo koleś widzi, nie? No ale ci powiem tak od razu. Najfajniejsze jest to, że wiecie, nie? Tu są jacyś zawodowcy, jacyś tam kurna gracze, nie wiadomo ile czasu spędzili. Ja tu się dobrze bawię po, po... O kurde.
Ja pierdziu.
O nie! Leci ostrzał samolotowy. Kurde, do tego C jeden trzeba podejść jakoś kompleksowo, zajść ich. O cholera.
A, bo tam na tym cement, czyli się tu na E się starałem podejść.
Ja, ja się walę z samochodem, tyle ci powiem.
Aha, no dobrze.
Kurde, te po, pojazdy są, kurka wodna, za dużo ich chyba, o, o dwa co najmniej.
E, A mamy, widzę, przejęte. No wypadałoby albo C, B, D. Ten rejon by wypadało przejąć.
No, jak, jakoś, jakoś z daleka ich tam nie ma co tutaj na pierwszą linię frontu pod to.
Wy, wypadałoby to jakoś przejąć sensownie, bo...
B jeden może, nie? Spróbować podejść.
No bo D, bo jest tak w miarę blisko. Chociaż nasi widzę, że na E coś robią, to spróbuję im pomóc.
Ty jesteś na E? Dobra. Ja chyba pod to B będę starał się iść.
Dobra, rozłożyłem se tarczę. Patrzymy, co się tu dzieje. Tam pojechał pojazd.
Nie, jak, jak ja widzę te samochody, to mi się słabo robi, nie?
Dobra, leży jeden. No to szarik napierdziela, kurde. My tu wiesz co, na E trzy przejmujemy. Tak. Za mnie, za mnie coś przejedzie, nie? Ja to, ja to doskonale wiem. O, no właśnie. Za długo w jednym miejscu człowiek siedzi. Się skupiam na jakimś piesku, zamiast kurde tutaj. Ale jak napierdzielał to.
Kurde, podchodzą szturmem na A. Od stadionu, wiesz?
A, bo to... O, ale tracimy.
Dużo. Dużo idzie ich od stadionu, bardzo dużo. Znaczy do stadionu.
Dobra, to A jeden i lecimy ostro tutaj z nimi.
I oni tak od... Co się stało?
O, Vanquish!
No śmigłowiec, nie? Ledwo się zdążyłem urodzić. Szczęśliwy złomiarz mnie zabił. O, dzięki, ale uważaj, bo podchodzi kolejny ten... Kolejne podejście robi.
Dobra, dobra, dobra. Takie info profesjonalne, ty. Bez kitu. Nie wiem, czy by nie był już dobry moment na zmianę pukawki. Tam czołgi sobie jadą górą, na moim oznaczeniu. O kurde chata, ty. Na górze jest. Ajajaj.
Co na... Gdzie na górze? Na wiadukcie?
E, tak, przy taka naczepa jest na wiadukcie i tam facet siedzi.
Od tyłu nas obchodzi.
Czekaj, mam medyka, może mnie podniesie zaraz. Podnosi mnie, dziękuję panu uprzejmie. Dobra, trzeba trochę tu podejść bliżej.
Gdzieś nam, gdzieś nas o, obchodził od B. Od lewej strony, cholera.
Ja pierdzielu, ty. Plec, jakiś migowiec chyba. Czy co to tak napierdziela? Nie, to jest pojazd tu spustoszenie robi.
Śmigła, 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 panie, co tu śmigła robią.
A jakby to tak zrobić?
Coś tam dostał niby. Ale słabo.
Ja nie wiem, czy nie mamy kolesia na stadion uciekającego. O kurde, jedzie samochód na mnie.
Wiesz co, nie wiem, czy oni już na dachu stadionu nie są. <laughs>
No i oni obchodzili od lewej strony, wiesz? Widzę.
To oni są już na dachu, wiesz? Nie, ja mu nic nie zrobię, kurde, tą bronią. A, on mnie szturmowym zabił, no dobra. A moje pociski nie dolatywały tam.
Na dachu są? O cholera.
Tak, tam dwóch typów. Na stadionie, w sensie, na dachu stadionu. Dobra, to chyba trzeba zmienić koncepcję trochę. Jak już może zmienię sobie na kałaszka teraz, jak już takie są walki nieco bliższe, to będę się pewniej czuł. Nie, pojazdy już napierdzielają. Jak ja nienawidzę śmigłowców, nie?
Jak ja nienawidzę jakichś automatycznych działek, które postawił koleś, bo nie wiedział, skąd do niego walę, nie? Ale go zabiłem, to jest najważniejsze.
<laughs> Nie no, nie no, nie no, kurde, śmigłowce. Nie, nieraz cię ciężko się je pilotuje, to cię jeszcze wkurzają, bo cię zabijają, co nie? Ale to, ale dostał trochę i ucieka chyba.
Dobra, dobra. Ale, ale ci powiem, grubo diabli, nie?
Nie, podejście. Krewanki tam zabija, ja jak zwykle słabo cisnę, no. Gdzie tu się zrespi? Ale na D jest cała, cały wysyp typów. Nasi pod C podchodzą, no dobra, spróbujemy.
Ale zabójstwo w locie! Sektor obroniony, ale to jest samochód, to jest najgorsze. Typa w biegu zabiłem, na, ale...
No ja mam... To przejmuję C jeden. A przynajmniej próbuję.
Dobra, dobra, będę się walił z samochodem teraz. Na raz, na dwa, na trzy, skok, dwa razy, trzy razy, szpagaty zrobiłem, ale nie wyszło. Goni mnie typ? Czy nie odważy się?
Ja tu C jeden se przejmę może.
Powiem ci! Dobra, nie zdążyłem.
Heh.
<laughs> Nie, ty, ale oni ten, ten stadion podjeżdżają?
Ale nie, ale nie zdążyłeś powiedzieć, czy nie zdążyłeś zabić? O cholera.
Nie, nie zdąży... Ty, no, no, dobra, patrzę gdzie jesteście, bo na stadion wbiegła taka ekipa jak w poprzedniej grze.
Na C jeden. Nasi tu przejmują.
Dobra.
I to tacy w stu procentach.
Zmieniam na szturm. Nie, wszyscy, dużo jest wrogów na tym, na, na stadionie.
Dobra, tu nasi już to C chyba przejmą raczej. No podniesie mnie ktoś? Ta już mnie podnosi, dobra. O nie.
Pilnuje trybun Legii. Ale nie wychodzi. <laughs>
No. Dobra, wiesz co? No i C dwadzieścia osiem, nie?
Co jest grane? Zam- zamarzłem.
Patrz.
O co chodzi z zamarzaniem?
A, bo wiesz co, może gdzieś po drodze pod jakieś zbiorniki.
A może.
Czy jakieś... Bo sami tak jak na tym kosmodromie są takie jakieś zbiorniki z jakimiś gazami, czy coś, że jak się podejdzie, to są obrażenia. Mm. Kurde, to trzeba grać w tą grę, żeby podblokowywać sobie te pukawy różne, bo tak to gram z gołym tyłkiem latam w zasadzie. Na D, wiesz? Na D jakbyś zginął, to zapraszam, bo tu też coś się zaczyna dziać.
Ja się walę troszeczkę, jest na stadionie jeszcze. O kurde. Powiem ci, że ja se tu nie dam rady na stadionie. Czterech typów to wali.
A, co się będę bawił z gościem? A.
Widzę, że chyba nikt nie chce tego stadionu odgrywać, bo nawet się drużyna też nie respi. Chociaż jest jakiś koleś jeszcze, dobra, zginął.
Nie, na A dwa jakiś czołg w ogóle tu podjechał. Tu jakaś gruba inba.
Na stadionie jest co najmniej dziesięciu, nie? Sta- znaczy ten A dwa jeszcze walczy, dobra, ja spróbuję jeszcze to A dwa.
Oj, chyba niszczę czołg, chyba zaraz go zniszczę. Wysiadł facet z czołgu. Poszedł, uciekł tam gdzieś. Tu będę miał chyba gościa zaraz. Tu jakieś śmigłowce w ogóle wszystko. Dobra, tu już zniszczyli ten czołg. Dokończyli go, brzydko mówiąc. Dobra.
Ale na, na stadionie walka trwa.
No właśnie widzę. Tu się wbiłem na... No nie, za... nie zabiję, nie?
Dobra. No. Nie, ten stadion to jest obraz rzeźni i rozpaczy, nie? To tu nie ma co. Tu na C jeden coś się dzieje. Tak lata po tej mapie, bo, bo kurczę, gdzieśmy się rozdzielili i taka jest lipa trochę.
Cholera. No dobra, chodź, idziemy w jedno miejsce, bo...
Ja na C jeden, wiesz, jestem, bo tu tracimy.
E, sta-, stadion jest chyba przegrany, tak mam wrażenie.
No tak nie do końca jeszcze chyba.
Gdzie ty jesteś? C jeden, okej.
Na C jeden jestem. Bo tu jest... Bo tu nam przejmują ten punkt.
No musimy, musimy w sumie to odbić jakoś, nie? Bo...
Nie no, nie no. Co... Ja nie umiem strzelać w tej grze, ja, ja nie wiem, nie, nie czuję tych broni w ogóle.
A gdzie, gdzie, gdzie cię, skąd cię zabili? Z którego kierunku?
No tam... E, taki samochód jest rozwalony.
Dobra, widzę już snajpera.
Mm. Tam już kilku jest... Ciężko mi to tłumaczy, bo nie wiem jak ty stoisz, a ci nie chcę jakichś fałszywych info dawać, nie?
Powiem ci, że pod tym Charlie nikogo nie widzę, nie? I to jest ciekawe.
No jak ta broń lata w ogóle? Jakie to jest głupie, nie? O, już. Ja pierdzielę. Ale żenadę robię w tym meczu, żenadę. Mogę sobie tarczę rozstawić. Tu widzę, panowie na stanowiskach są. Takich odległych nawet. Tu już w ogóle czołg podjeżdża. C chyba przegrane jest już.
Oh my god, czołg mam na C jeden, nie?
A mówiłem, że tam czołg jedzie, wiesz? Nie, to jest... To jest po prostu...
No ciężko, ciężko.
No, ciężki orzech do zgryzienia, co nie?
Ja tak się skupiałem, widzisz, na tym stadionie jak dupa, a tu się okazało, że no ten C jeden jest kluczowy, nie?
No właśnie, stadion to... Znaczy wiesz, to stadion tutaj... Kuźwa, te czołgi zasrane. Ten czołg, wiesz, znaczy... Ten stadion to taki... Bym, bym powiedział, że... No nie wiem, jak to w sumie powiedzieć. Ostateczność, nie? To raczej głównie o ten sam gościu nas zabił. Tutaj to raczej są...
No mocny, mocny.
Tutaj są raczej, wiesz, te punkty właśnie C, D, B, nie? Ten stadion tak już na samym końcu, nie? Ale mamy E. I na D coś tu się dzieje, je.
Dobra. No niestety. Szkoda.
Powiem ci, że zniszczeni troszeczkę, ale co do doświadczenia doszło, to do doświadczenia doszło.
No to prawda. To prawda.
Całkiem nieźle, ale czeka nas jeszcze praca.
O kurde, to tak wyszłoby, że co, że nagle... Ale byliśmy dwudziestą drużyną z trzydziestu tam chyba dwóch czy iluś, więc najgorzej nie było, bym powiedział. No, ja cały czas się będę...
No chociaż ja tam, ja tam ginąłem cały czas, ale w sumie to...
Jak to mówią? Winny niby się zawsze tłumaczy, ale ja ci powiem, że na ilość godzin, a zaraz sobie powiem ile mam, osiemdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt jeden minut mam ograne w Battlefieldzie, nie?